Paweł, przyjechałem z Gdańska.
Numer 2.
Chris 77, Aleksandrów.
Tego nie znamy.
63 Łukasz z Zawiślina.
Żabcia 68 Ropuch.
Mistrzu 77 Bartek z Łodzi.
Adam, Brato Adam, też Łódź.
Czy chomik europejski jest gatunkiem chronionym w Polsce?
Tak!
Zgadza się. Z jakiego kraju pochodzi marka Proton, produkująca samochody i motocykle?
Włochy.
Malezja. Chris, smacznego. Bo pomożesz oddać na przykład trochę jedzenia. Smacznego. Możesz już wyznaczyć kolejnego odpowiadającego. Skąd bliżej jest do Kołobrzegu? Z Sarbinowa czy z Darłówka?
Sarbinowa.
Dobra odpowiedź. Linia smartfonów firmy LG oraz model Suzuki mają wspólną nazwę jaką?
Swift.
Podaj nazwę środka zwalczającego tak zwane owady biegające, którego reklama jako jedna z pierwszych pojawiła się na ekranach telewizorów pod koniec lat 80.
Raj. Prusakorat niestety, Bartek smacznego. Początek będzie brutalny. Osram! W jakim kraju znajduje się siedziba firmy?
Norwegia.
W Niemczech, w Monachium. Bartek smacznego po raz drugi. Bartek smacznego! Który słoń ma większe uszy, afrykański czy indyjski?
Afrykański.
Bardzo dobrze. Kto jest autorem komiksów Kajko i Kokosz?
Janusz Christo.
No się zgadza!